Do hymnu.
W dniu dzisiejszym jest to dzień szczególny, można powiedzieć dzień, w którym 105 lat temu Polska odzyskała niepodległość. Niemniej jednak te 105 lat temu i dni, które poprzedzały Dzień Odzyskania Niepodległości, dla nas, dla narodu polskiego wcale nie był czasem łatwym. W tym dniu, można powiedzieć, spotkało się wiele osób, które zadecydowały o tym, że na mapie świata ponownie pojawi się Polska. Państwo, które przez 123 lata na mapach świata było nieobecne, ale istniał naród. Zaborcy Austriacy, rosyjscy, niemieccy niszczyli naszą tożsamość, naszą historię. I okazuje się, że po tych 123 latach wracamy do Polski. Takie osoby jak Roman Dmowski, Józef Piłsudski, Ignacy Daszyński, Paderewski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty. Osoby, które przybyły z różnych stron, można powiedzieć, terenów zaborczych. Jedni byli z zaboru austriackiego, na przykład Wincenty Witos był w parlamencie austriackim, Roman Dmowski był w parlamencie rosyjskim, Wojciech Korfanty w parlamencie niemieckim. I okazuje się, że te osoby doświadczone domówiły się, żeby utworzyć państwo polskie. Wiele osób, żebyśmy my mogli być w państwie polskim, zginęło, poświęciło swoje życie dla idei.
I na pierwsze miejsce, można powiedzieć, w tym czasie przywództwo przejmuje Józef Piłsudski. Tu macie portret, wiele informacji pojawia się na stronach historii, ale nie tylko. Nie tylko Józef Piłsudski. Jeszcze inni, którzy walczyli o to, żebyśmy my mogli w dniu dzisiejszym spotkać się.
Dzisiejsze święto, obchody Święta Narodowego, Święta Niepodległości, wasi koledzy i koleżanki przygotowali część, montaż słowno-muzyczny. Bardzo prosimy, żebyście w ciszy, w skupieniu posłuchali, obejrzeli. I
Jan Paweł II powiedział: Ziemio Polska, ziemio trudna, bądź pozdrowiona. My też Cię pozdrawiamy i cieszymy się, że Cię mamy.
Dlatego spotykamy się dzisiaj w 105. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę na uroczystości poświęconej Ojczyźnie. 11 listopada to symbol miłości ojczyzny, walki o wolność, symbol wiary i symbol zwycięstwa.
Uczyńmy więc dzisiejszy dzień prawdziwą i głęboką refleksją nad historią i współczesnością naszej ojczyzny.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały, najbliższej sercu, bo polskiej. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.
Popularną polską pieśnią patriotyczna była wówczas Pierwsza Brygada, sławiąca nasze legiony.
11 listopada tego pamiętnego dnia na wszystkich frontach europejskich przerwano akcje bojowe, a dla naszej ojczyzny zaświtała nadzieja niepodległości.
Tak, był to dzień, o którym marzyli nasi rodacy. Nie wszystkim było dane powrócić do swego kraju.
Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne. Chcąc przybliżyć nadejście wolności, Polacy wzniecali powstania narodowe, przelewali krew, cierpieli na zesłaniu i w więzieniach zaborców. Nasi pradziadowie mieli ojczyznę w sercu. To oni wierzyli, że naród przetrwa, jeżeli nauczy swoje dzieci, jak być Polakami.
Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba cię się tak jak ja. Serce maj w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi,
W jakim kraju?
w polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
w Boga wierzę.
Rozkwitały łąki białych Róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Wiara, że dzień wolności kiedyś nadejdzie, była nadzieją pozwalającą żyć.
Dlatego z nadzieją zanoszono wiele modlitw do Boga.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie, głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w troje rozdartą, w morzu krwi skąpaną. Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły. Niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam rządź nami, Boże z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosim z głębi duszy, Panie, ojcowskie ku nam wyciągnij ramiona.
Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Nasi polscy chłopcy przywdziali mundury w szeregach wrogich armii i ruszyli do walki.
Starym ojców naszych szlakiem przez krew idziem ku wolności. Z dawną pieśnią, dawnym znakiem. My, żołnierze sercem prości, silni wiarą i nadzieją, że tam kiedyś świty dnieją. Starym ojców naszych szlakiem przez krew idziem wita wschody. Z dawną pieśnią, dawnym znakiem, na śmiertelne idziem gody.
By z krwi naszej życie wzięła ta, co jeszcze nie zginęła.
Nie noszą nam pasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Szli na wojnę, wierząc, że spełnią się ich marzenia. Dążyli do niepodległości różnymi drogami. Działało wówczas wielu patriotów, a wśród nich politycy i wojskowi.
Józef Piłsudski,
Wojciech Korfanty,
Ignacy Jan Paderewski, Ignacy Daszyński,
Roman Dmowski, Józef Haller. Fragment przemówienia Józefa Piłsudskiego.
Odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granice rosyjskiego zaboru. Jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Wszyscy jesteście równi wobec ofiar, jakie ponieść macie. Wszyscy jesteście żołnierzami. Nie naznaczam szarż. Każę tylko doświadczeńszym wśród was pełnić funkcję dowódców. Szarże uzyskacie w bitwach. Każdy z was może zostać oficerem, jak również każdy oficer może zejść znów do szeregowców. Czego oby nie było. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć ma się przyszła armia polska. I pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię. O ludziach. Dziękuję Bogu, że ten kraj jest ich krajem.
To, co przeżyło jedno pokolenie, drugie przerabia w sercu i pamięci. I tak pochodem idą cienie, cienie, aż się następne znów na krew poświęci. Wspomnienie dziadów pieśnią jest dla synów, od Belwederu do śniegu Tobolska. I znów przez wnuków grzmi piorunem czynu. Pieśń, czyn, wspomnienie. To jedno, to Polska!
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz piękny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Zapraszam naszych aktorów. Zapraszam aktorów, wszystkich, wszystkich.
Michał też, oczywiście. Chcę powiedzieć, że słowa, które się pojawiły w wypowiedzi, pieśni, to nic innego jak nasz dorobek. Dziękuję serdecznie Wam za przygotowanie inscenizacji. Pani Marzeno, zapraszamy tutaj. Myślę, że za każde słowa przesłania pozostaną w naszych sercach i tak jak w jednej z wypowiedzi pojawiało się określenie: róbmy to, co do nas należy. Niech każdy z nas wypełnia obowiązki najlepiej, jak potrafi. Każdy z Was jako uczeń, no dziecko w domu, tak, syn, córka, my jako nauczyciele, rodzice, myślę, że każdy z nas ma swój obowiązek, a wypełnienie jego to wypełnienie obowiązku wobec ojczyzny. Artyści są wśród nas. No a brawa gdzie?
Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.